Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w Hide and Seeku. Jestem oczywiście ze wspaniałymi kolegami, ze mną jest Natural, Pevor
Siemaneczko.
Cześć.
i także król Krasnego Stawu, pan Ciastko.
Witam, witam.
E, gramy sobie mapę od pana Krewetki, jest świetna, drodzy, drodzy państwo, bo graliśmy ją przed chwilą, ale niestety w bardzo, bardzo słabej jakości się nagrało. Na szczęście Pevor już mi ustawienia tutaj podał, wszystko jest w porządku, może zresetować, bo jednak mieliście, nie?
Nie, nie, no dawaj, już, już chowaliśmy się, no.
Nie? No. Dobra, ja... Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
<laughs> Natural.
Jeszcze jeden hitek, jeszcze jeden hitek.
Drzwi mu zamykaj, co ty robisz?
No!
No!
Dobra.
No!
Dobra, nic nie mówię nawet.
No! Nic nie mówisz?
Jakim cudem tam niby wlazłeś, człowieku?
Gdzie? Nie wiem, przez przypadek, przez przypadek, gościu.
Tak szybko wychodzisz?
Yy, mapy pana Krewetki są bardzo przypadkowe akurat, więc co ja mam ci poradzić?
No, to prawda.
Ale cias...
Przypadek.
Naj, najba- największym zwycięzcą to jest chyba Ciastko z tego, że się, że się tak w ten nagrało, nie?
Mhm. Tak jest.
To prawda akurat, to prawda.
Ciastko tam zajebał minus trzy czy cztery i jelo, nie?
Minus trzy miał, no.
Ale to... To unlucky było, ale tą akcję, ale tą akcję musisz wrzucić tam ten. Ale nie, dobra, bo tego ten.
No on się to usunął, gościu,
No, usunąłem.
To Pevor powinien.
coś.
Jak się do Pevora na teleport przesunęliśmy.
Jak? Nie, ja tam miałem lepszą akcję, jak ci uciekłem, gościu. Przez szesnaście teleportów. Kurde.
A ciastko ładna kampa, ładna.
Okej.
Ciastko w sumie siedzi... O, już nie siedzi. Co ty, ciastko, zrobiłeś?
Nie wiem.
Teleportował się gdzieś.
Nie no, ciastko, co ty żeś odkurwił teraz?
<laughs>
Nie wiem.
Chłop miał taką kampę i z niej wyszedł, rozumiesz?
Ale ja myślałem, że on do mnie wchodzi już.
No ale jak, no przecież on wcześniej wchodził do ciebie do tego pokoju i nie mógł wejść.
Chodź tu, ciasteczko.
Drzwi zamykaj. Znaczy...
<laughs> Mamy to!
Nie no. A nie, no to... Ja myślałem, że ten...
Dobra, do Pevora też wszedłem kiedyś jakoś, ale nie wiem jak. Normalnie nie wiem jak. O, już wiem. Gdzie on uciekł? Gdzie on uciekł?
Daleko.
Gdzie on uciekł? Jak to się stało?
Słuchaj. No, trzeba było mnie gonić, tak?
No goniłem.
No, no nie, nie goniłeś, bo ja uciekam na shifcie.
Goniłem. Naprawdę ja goniłem. Nie było tak, że...
To nie w tą stronę pobiegłeś chyba.
Boże, no i teraz to już nie wiem, gdzie jest.
<laughs>
Pevor daleko.
Ale ty, dwóch rozwaliłem w jednym miejscu. Pa jak se leżą ciasteczka dwa. Na to ciastko z bratem.
No bo oni, kurde, oni mają drogę ucieczki tą samą, wiesz. Na G P S-ie wpisane i biegną.
Ha. No i znowu tu tam wszedł, nie?
Nie no. Nie no, ty przebiegłeś sobie, nie gadaj ty.
Ja. Ale chłop, chłop co porobił tutaj.
A skąd wiedziałeś, że tam jestem, ty? To widać?
No widać tutaj.
A widać, no kurde, myślałem, że mnie nie widać.
Dygas to jest wygryw, Dygas to jest wygryw.
Dobra, Dygas jest wybitnym graczem Hide and Seeka, na szczęście.
Znowu tam jest.
Eee, Dygas zdobył tutaj cztery punkty i reszta zero, a kto miał? Natuśka! Natuśka minus jeden.
A, minus jeden niestety, no nie poszło, nie poszło.
Nie poszło, nie poszło.
Nie poszło, no nie poszło. Natuska poszedł szukać.
Ciesz się, Dygas, ciesz się.
Cieszę się, ja się bardzo cieszę akurat, wiesz? Jestem zadowolony z siebie.
To właśnie taki teleport.
Ty. K F C tu jest nawet.
Jest, jest, jest. Zaraz je sobie zjem.
Wazon, bo on już wyszedł chyba, wiesz?
A to natural, na gastro kurkę zjesz, tak?
Wiem, że wyszedł, ale no co mam ci poradzić?
Co? Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Na gastro kurkę zjesz, tak? Dokładnie, no.
Ciekawe, gdzie ten Blakus jest. Wszedł do domku.
<laughs>
Nie ma Blakus, idź mi stąd.
Zwierzę.
No,
Ale no...
A, dawaj go, dawaj go!
śnieżką dostałem.
Dawaj, dawaj go tam!
Ej, po co to robisz, Zwierzaku, po co to robisz?
Dobrze, dobrze, na ucieczkę.
No nie, kurwa.
O, ciosa, ciosa dostał, ciosa dostał.
Boże, co za Blakus jeden, no. O, ciastko, te, tego to ja tutaj nie widziałem.
No i dobrze.
O, ciasteczko. Powiem ci, no, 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 tutaj, tutaj może mieć problem.
Gdzie jest ten szczur lądowy?
<laughs> Szczur lądowy na lądzie, gościu.
Ale naturalek fajnie tam podchodził, zobaczył cię i tak na shifcie niby, że idzie sobie sprawdzić coś innego i szybko na stół ciach.
Nie, no ja myśl, ja jest podejrzewam, że on nie znał tego teleporta. Myślałem, że znał i zaraz mi się tam w ten wciepnie, no ale się nie wciepał.
No on próbował, no skoczył na stół, ale go nie tepło i od razu za tobą pobiegł, no.
Serio?
<laughs>
Boże, no Blakus to jest szef, nie? To jest szef po prostu.
Kurde, ja nie pamiętam, jak ja wlazłem tu.
O. Sz, sz.
Ciustek.
No nie ma mnie, natural zrozum to, zniknąłem.
No właśnie, bo Pevor też ma dość ciekawą kampę. Jeszcze tutaj, tutaj to kurwa nie byłem. Chyba. Mi się wydaje przynajmniej. Blakus tu w szoku. Kurde, no Blakus, za zabrałeś moje szczęście, mój jeden punkcik ukochany.
Słyszę coś, słyszę coś. Wiem, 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 musiałem, musiałem ci trochę odjąć, bo...
Bo co?
Bo tu masz było.
Słyszę, warchlaka, słyszę.
Tłumacz było. No jest tam, jest tam, ale nie mam pojęcia, jak tam wejść.
Ja też.
Do trzeciej trzydzieści czas, tak?
Ta, do trzeciej trzydzieści.
Na K F C musisz kliknąć.
Słyszysz?
Pal już rotę powoli.
Na K F C, nie na McDonalda.
<laughs>
Pal już wrotę powoli, bo on tam idzie.
Idę, idę do ciebie, idę.
Albo jak ciastko tu wszedł, nie? Bo on stąd wyszedł. Ja nie wiedziałem, jak tu wejść, ale sobie wyszedł i go złapałem.
No bo ja myślałem, że... Ja już widziałem twój ten i myślałem, że ty już tu wchodzisz.
Spalił wrotkę, dzieci. A, śnieżką dostałem jeszcze.
<laughs> Idź mi stąd.
<laughs>
Też dostałem od ciebie śnieżką.
Gdzie jest ten ciastko?
Ciastko jest na re pod respem chyba.
Ciastko to...
Jezu, znowu ta dziecina tam.
Dziecina. Dziecina znowu sobie tam weszła i tyle.
To weszła, to weszła, no.
Tu jest tyle tych teleportów, że naprawdę.
Pan Krewetka się postarał na tej mapie, nie?
Tak, to jest prawda akurat.
Tak, tak.
No, trzy osoby mogą nagrać tą samą mapę i zawsze będzie inny teleport.
Będzie.
Dobra, to ja to samo dyga wrzucam, okej?
Nie, Blakus, tu... No, wrzucaj, wrzucaj. Blakus, tu go nie ma, obiecuję.
Nie ma go tu, no.
Ja wrzucę swoją perspektywę, no miszczu swoją, ciastko swoją i gitara.
No i gitara, gitara.
Jazda, nie?
Będzie oszczędność map.
Oszczędny.
Kurde, ale jakbyśmy nie byli tak leniwymi śmierdzielami, to byśmy mogli coś takiego robić. Że na, na kilka perspektyw hide and seeka jednego.
Moglibyśmy, ale myślę, że to by nas przerosło.
Moglibyśmy, mogli.
<laughs> No, myślę, że
Co ty gadasz?
Czemu?
tak.
Ja bym mógł, ale to za dużo roboty.
No tak, no ja też bym mógł, ale za dużo roboty, masz rację.
No, ja bym nagrał w M P cztery, Dygas w jakimś formacie innym. <laughs> I co?
Dygas, dygas by nagrał.
No.
Dobra, już mam dobry format, tak?
Dygas by w J P G nagrał i tyle, no.
W J P, a ty jesteś sam G, bo jak gówno ciastko, wiesz?
O, ale ty dygas bezbekiem jesteś, nie?
No.
Chociaż to moje też było bezbeczne, ale dobra, nie komentuj.
No ty, ciastko, jesteś królem bezbeków tutaj akurat, więc jak się rzuci jakiegoś, to nie powinieneś komentować, tak szczerze.
Oj.
No gdzie oni są, kuźwa?
No, Blakus, ty wlazłeś, ty wlazłeś do mojego T P K, ja uciekłem.
No nie ma natural, zrezygnuj.
No co ty gadasz?
Przecież nie, nie widziałeś go? On był tam.
No on jest w szoku, ty.
Na górze.
No, no wlazłeś tam, gdzie K F C było. Ja wyszedłem T P kiem, wyszedłem na dwór i tepłem się na dach.
Na wyższy dach.
Kurde, gdzieś dziecko.
<laughs> Nie no.
No to super, na wyższy da.
Ja myślałem, że ty mnie, że mnie widziałeś, ty.
Ej, dobra, koniec jest, bo jest trzy dwadzieścia w ogóle.
Nie, nie widziałem cię.
Koniec, no.
No, czemu ten Blakus mnie akurat znalazł, no?
Dobra, niech będzie.
Ja nie wiem.
M trzy, C jeden, P jeden i N zero.
Jak tam ten wlazł? Ciasko, spucuj się, jak tam teleporty.
Podejrzewam, że on, no właśnie, że to nie był teleport.
A to nie był teleport.
To ja idę.
Mm. I ciastko jako wisienka na torcie nam zostanie tutaj, decydująca runda.
A no. Dobra, tutaj mam chociaż jeden punkt, dobra, tutaj lepsze rozdanie.
Tak, to jest wiśnia pakajowa.
Tak, tutaj, tutaj to karty się trzymają, nie?
Ta.
Na respa zapraszam panowie zaraz, tak?
O, no, no i ja już.
<laughs> No i dobra, myślisz, że tam nie wejdę?
Ja już jestem safe, ja już jestem safe, myślę.
Tak?
Sobie posiedzimy, pokampimy, jest okej, tutaj nikt nie wejdzie.
Czemu tak uważasz?
Znam potencjał tej kryjówki.
O.
Ja wiem, gdzie on wlazł, ale dobra.
Nie wiesz, nie wiesz.
No wiem. Do kibla albo pod garaż.
Nie wiesz. Nie.
Oczywiście, że tak.
Nie.
No, no, no. Mały, mały problemik tutaj się pojawił, bo chyba miałem kampę, ale musiałem z niej wyjść. Znaczy przez przypadek z niej wyszedłem.
No kurwa!
Gdzie uciekasz?
Nie, bo wypadłem z kampy niechcący, to się nie liczy.
Co się nie liczy?
Restarcik, restarcik.
Wypadł z kampy, tak?
A co mnie...
No nie liczy się.
Wypadł z kampy i wbiegł na pełnej znowu do niej, ty.
Nie liczy się, nie liczy się, nie ma opcji.
Nie liczy się.
Nie liczy się.
Dobra, sprzedaję Pevora w następnej rundzie, bo to było niesportowe zachowanie.
<laughs>
A w sumie ja będę szukał, to wyjmij teraz. <laughs> No.
To go sprzedałeś, ci powiem, no. Kurde, najgorzej...
O, naturala nie znajdziesz.
Myślę...
Nie znajdzie, nie?
Nie znajdzie, nie znajdzie.
Nie, nie ma szans, nie ma
Ale myślę, że
Musiał...
szans.
Pevor to powinien nas na shifcie ganiać ogólnie.
Musiałby mieć farcika.
Natural...
Hmm. Gdzie te łamagi?
No, ja jestem w domku.
Tak?
No.
Okej.
Nie masz podjazdu naturala, nie natural po prostu...
A dom nie ma?
Przerósł sam siebie, przerósł sam siebie, nie ma podjazdu naturala.
Ale jakaś nowa, nowy teleport?
A nie interesuj się, ale nie masz podjazdu, no.
<laughs> Nie masz podjazdu, no.
Nie ma, nie, nie ma podjazdu.
Natural się wozi pomału i tyle.
Po czans.
Ta. Gasem na legalu, no.
No, a z Dygasem na legalu.
Kurde, nowe kampy, nie wierzę, ty.
Ja to totalnie przez przypadek wszedłem, ale to jeszcze na tamtym filmiku.
Gasa tobie znaczka B M W jak graczolowi nie ukradli?
Nie, mi nie ukradli.
<laughs>
Przez przypadek, hmm.
Nie, no to nie ma szans naturala szukać, wiesz? W ogóle ja bym się poddał Pevor na twoim miejscu.
No, szukaj Dygasa, szukaj Dygasa.
Spokojnie, spokojnie, to wiesz.
Gas też ma kampę jedną z lepszych.
Mamy czas, mamy czas.
Nie mamy właśnie, nie ma czasu.
Hmm.
Nie ma czasu, bo...
Jest, jest, jest.
Yy, kto to mówił?
Przypadkiem.
Malik mówił, że nie ma czasu, bo trzeba zapierdalać, nie?
Trzeba zapierdalać, dokładnie.
Kurde, ej, ciężko może być, no. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie może być, tylko będzie ciężko.
Kurde, ej.
Ej, ej.
Ej, ej, ej.
Czy ten hide and seek wyszedł Dygasowi na plus, widzę.
Ta.
Mi?
Wyszedł mu na mocny plus.
Jak, jakby nie to, że mnie tepnęło z kampy, to Pevor by nikogo nie znalazł.
Ha.
No jak? Ciebie bym na pewno znalazł.
Nie, zna, nie znalazłbyś, bo ja bym dzidę od razu stamtąd spalił.
No dobra, ale, no, ale zrobiłeś taką dzidę i biegłeś
No i by uciekł.
No nie, ale bo mnie wyteleportowało i ty mnie widziałeś, gdzie ja biegnę od razu.
znowu. No.
No, to krzywy teleport był po prostu.
Wyteperotowało.
Ta, ta, jakiś w ogóle zbugowany. Dobra, krewetka musi poprawić te teleporty.
Zostaw krewetkę, on fajne mapy robi.
No fajne, ale no wiesz.
House Olega Coffee, proszę państwa. Hide and seek. No, Pevor, minutka została tutaj jak coś, nie?
No została, no ciężko jest, powiem ci.
No Naturala nie ma szans, bo on się zakopał. No mnie w sumie też chyba.
Kurwa.
Ty jesteś Dygas?
Ja?
No ty, ty. Ty, ty.
Uciekłem sobie. Albo nie uciekłem. Kurwa no! Jak ty kurwa skurwielu mnie tam... Z... A bo ty na dach wszedłeś, pajacu.
Pevor na słuch, Pevor na słuch, Pevor na słuch porobił.
O!
Na słuch.
Poszło, poszło.
Boże, jaki dzieciaczek, no dzieciaczek. Dobrze, że przynajmniej murzynka tu nie znajdziesz, no.
Wlazła.
Nie ma szans, ja nawet nie wiem, jak do niego wejść.
Też nie mam pojęcia.
A zaraz będę wiedział, spokojnie.
No i kurwa, nic nie będziesz
No,
Nie będziesz wiedział.
wiedział. Chyba rzucić sobie w
Nie?
siedemnaście minut.
Google.
Znaczy sekund. <laughs>
Serio, jak on tam wszedł, człowieku? Człowiek, nie, nie ma, nie ma szans, nie ma szans.
Nie ma szans, nie
Słuchaj, szansa jest zawsze.
Nie ma, nie ma, już koniec czasu w ogóle.
ma szans, nie? No, dokładnie.
No.
M trzy, P trzy, C zero i N dwa. N dwa, proszę państwa, pan Murzynek tutaj. No i ciastko, decydująca runda. Kto tu, kto tu gra? Pevor, koniec czasu.
No ja szukam kampy. Jak ty tam wlazłeś na to?
A.
Musisz pokazać.
Nie wiem, nie wiem.
Musisz pokazać, ja pokazywałem.
Nie no, musisz pokazać, musisz.
Musisz pokazać.
No nie wiem, jakoś tu wskoczył chyba, z tego co pamiętam. Gdzieś w ten kwiatek.
Tak, jak, patrz jak w chuja wali, ty. Nie umiesz kłamać, nie umiesz kłamać.
No mówię ci, że w te... Mówię ci, że w ten kwiatek gdzieś. Czy tam w drzewo jakoś.
Ta. No, aha, w ten, dobra.
No Pevor tam skoczył teraz.
A, dobra, no to w tam.
No, <laughs> chłop zapomniał, który. To ja przechodzę.
No nie, no.
Też bym mógł zapomnieć. On tam przez przypadek wleciał na bank.
Nie, no. No tak, no.
<laughs> Przestraszył aż się.
To przechodzi.
No ciastko.
Dobra, idę, idę, idę.
Oj, oj, oj.
Nasz rodzynek tutaj. Ciastko ma zero punktów i będzie decydował o tym, kto wygra. To jest niesamowite.
Proszę się do mnie steleportować na respa.
Teraz do tego Menela trzeba coś znaleźć.
Ciastko.
No.
Wiesz kogo ten, nie? Pevora pierwszego musi złapać.
Tak, wiecie co z nim zrobić dokładnie.
Ta, Pevora pobić. Ty, a ciekawe w ogóle, patrz, jak na te schodki tu wejść, Pevor, zobacz.
Jakie schodki?
No te nad, nad nami.
Nie wiem.
Elo, Eluwina.
Ty, pa, on jest wyżej. Pa!
Haha!
Co?
Ciasto!
No.
Ale jaja.
Tutaj masz znowu taki łepeczek.
Ale jaja, ty.
Ale jajeczka, no. Dobrze, ciastko, tam, tam, jazda.
Patrz. Jazda.
Ciasto tylko nie do mnie, tylko nie do mnie, pamiętaj.
Jak on tam skoczył? Boże, ale ty, Blackus, jesteś śmiesznym człowiekiem, nie?
O, patrz, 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 jest, jest.
Naprawdę. Pa, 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 jest, jest! Jest, jest!
Ale prawie
A?
Eee, dzieciaczki.
doskoczył, prawie doskoczył.
Nice try, nice try, nice try, Ciustek, nice try.
O, już uciekł.
Co ty ci to spalił?
<laughs> Wazon. <laughs> Wazon, ale jeszcze nie wlazł tutaj, więc nie wiem czemu uciekłeś.
Pal gumę, pal gumę. <laughs>
<laughs> Dawaj.
Nie, no porobił go, porobił go.
Dawaj, panie filiżanka.
Panie filiżanka, no proszę, proszę.
Porobił go.
Pa, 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 pa.
Co? Ej, ja nie
O!
Ej, no kurwa!
wiedziałem, że to jest taka kampa.
To było mocne.
Teraz ja to znajduję.
<laughs> Co tam znajdujesz? Ciastko, ale dobrze myślałeś, dobrze myślałeś wcześniej, dlatego ja stąd uciekłem, nie? Tak ci podpowiedź dam.
To...
To koniec.
Dobra, daj podpowiedź jeszcze raz.
No dobrze myślałeś. To jest wystarczająca podpowiedź.
W domku, w domku.
W domku, w domku, tak. W domku.
Gdzie on jest?
Gdzie on jest? No pod tobą.
A, dobra, dobra, widzę, widzę, szefuncia. <laughs>
<laughs>
Za dzieciaki tutaj, tutaj teleport na teleporcie jest, nie?
Gdzie jest ta filiżanka? <laughs> Ciastko się pogubił. Kurde, no ale aż mi żal dupę ściska trochę, że temu Pevorowi nie uciekłem.
Ciastko nie ma słuchawek i tak.
<laughs>
No nie ma, nie ma.
Nie no, jakieś tam ma, ale to prowizoryczne tylko. Dawaj tego Blackusa, skarż do niego.
I co? Wiesz co musisz zrobić? No właśnie.
<laughs>
Po co to robisz, jak i tak nic nie zrobisz?
Mula.
Nie trać czasu.
Do Pento podskoczyć, nie?
No to sprzedaj się.
Myśl, ciastko, myśl. Use your brain.
Nie wiem, gdzie te dzieciaczki pobiegły.
No ja jestem ciastko, wiesz, w tej donicy.
No.
No tak, no to wejdź, zobacz se.
Nie widziałem. Chyba...
No, no to teraz wejdź, o. Cześć.
No jak ten...
<laughs>
Kodzik wpisał se z YouTube'a, dobra. Chłop se kodzik z YouTube'a wpisał. Podawaj to już.
A, spieprzaj chamie, co jest?
Eh, jaki dzieciak, kodzik.
Chłopcy, ko kącik z YouTube'a coś pisał.
<laughs> Nie wejdziesz, zamknięte wrota. <laughs>
Nie wejdziesz, bo brama zamknięta, ta?
Za bramę, chamie, no. Idź mi stąd.
To dzieciak typowy.
trzy, trzy, sześć, sześć.
No teraz to już ten.
No co teraz to już ten, co?
Masz trzydzieści sekund, ciastko, jazda.
trzy, trzy, sześć, sześć hasło jest.
Ale ja jestem ciekaw, jak tam Blackus szedł, nie? To mnie zastanawia ogólnie.
Nie, ja nie wiem, no Blackus też jakiś new teleport na koniec.
Ale dużo nowych, ale dużo nowych.
Blackus to w ogóle tymi teleportami to... Blackus to jest nowy król przypadkowych teleportów, tak mi się wydaje.
Przeczytałem sobie szybko mapkę.
Natural, zobacz tu.
Gdzie? Uuu.
E, to nie... A ten jest jeszcze wyżej, no.
Ale patrz, wszedł tu filiża.
Pa!
Uciekaj, uciekaj!
Dobra, nie ma czasu.
Bierz minutę dla retarda, ciastko, bierz minutę dla re-,
Biorę, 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 biorę.
Minutę! Bierz minutę!
Biorę...
Minutę!
Minuta dla retarda.
Biorę, biorę.
<laughs>
Szmata jest.
Dawaj, ciastko, pevor na schodkach.
Co mówiłeś o tej minucie już?
No, nie interesuj się, po to mówił, dlatego ten.
Dobra, ty.
Nikogo nie znalazłem, to miałem prawo.
Podpałka, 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 ciasko, podpałka.
Gdzie?
Podpałka, kretynie.
Jaka podpałka.
No nie wpisuj tego kodu i tak ci on nic nie da.
No tam Peworek jest.
Gdzie? Dobra, ty jesteś... Nie no. Uuu.
No, ale dzieciak już uciekł.
Dzieciak uciekł.
Widzisz z góry, widzisz z góry.
Z góry patrzysz na świat, ciastko.
Ta. Uciekaj!
Gdzie ten dzieciak jest?
Za garażem.
Dobra, już nawet minuta dla retarda się skończyła.
O, nie ma sensu, nie ma sensu.
Dobra, dobra, unlucky, no.
E, to ja mam z Pevorem remis w takim wypadku, no.
No i git, może być remis.
Ja ma... I ciastko z naturalem też mają remis.
No i gitara, to mi się podoba.
Pierwsze, drugie miejsce może być, no.
Tak jest, tak jest.
A.
P cztery, C jeden, N jeden, proszę państwa. No. Wyrównany hide and seeczek. Podobało mi się, mam nadzieję, że wam też. Oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę, jeżeli wam się podobało i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, cześć, piąteczka, siemano.
Cześć.
Hello, lol.